120 mamy brodawczaki. A
Szeczka samica 250.
szeczka samica 250. Dzięki. Tu mamy wywrotki, motyl czerwony. Ale też nie ma tutaj nikogo, żeby zapytać o cenę. Nie jeszcze. Jak to wygląda?
Trzeba, żeby on się to jest fajny.
Kaczuny mamy czerwone, czarne.
Groszki ma.
Jaka cena tych czarnych?
To jest o dwa samce. Wszystko samce już zostały.
Same samce, samice zabrał.
Po 50 zł, a ten bez korony 150.
Bez korony 150.
Kurczę.
Tu mamy jasne. Pawiki. Karier siwy. Wysoki. Omskie. Jest tego tutaj. Łyski. Łyski saksońskie. Bociany.
No, no.
Dolnośląskie. Dobry.
One połamane ma.
Tutaj też całe klaty. Także jest rynek spory dzisiaj. Jest. Dzięki. Tu mamy 300 zł takie jasne. To samiec, to samica. I żałobne. To będą dwie samiczki chyba. Moim zdaniem. Dzięki. Mamy. O, takie się kupił znajomy. Tu brodawczaki mamy z młodych. Króliki. Po stówie mamy takie brodawczaki.
Samczyka 150, nie?
No.
No.
O.
Tu 150.
To jest młody też.
150 taki brodawczak. Młody, no fajny, fajny.
No. A tu ma jeden.
5 stów taki krymek.
Co? W tym roku to nie wygnał jeszcze inaczej.
No.
Nie zdążył przyjść już
Tu mamy takie wajśmigle. Na białym ogonie krymek jeden jest czarny. Papugi.
No, chłopie, ty
To dziękuję, dziękuję. No. 200 zł mamy tutaj takie krymy czerwone.
piękne. Masz sztuczki o tam, zobacz o.
O, maściuch żółty.
Samczyk jest.
Ten żółty samczyk?
Nie, żółta samiczka.
Jaka cena jej, tej żółtej?
No to samiczka żółtej 200.
Dwie stówki, ładna, na takiej głowie już wybitej.
Sam. No, kanciak, to jest kanciak cały.
Brew duża, tak. Kanciak tak jest.
No to je. No jedź, jedź. Ja już sprzedałem, by było fotografować, jak miałem więcej ich to już.
I krymy czerwone. No ale to widzi pan.
No nic, to ja wszystkich ja obejdę.
Zanim to trzeba, tak, trzeba przywieźć za tydzień.
Ja będę za tydzień.
No to bardzo dobrze. To może się spotkamy.
Tego kolegę nie ma, mój poznał.
No tak, tak.
Do telewizji.
Budapeszty, Krymy.
No.
Tu pocztowe. A jaka cena tych pocztowych?
Tak? Po 10 zł, po 10 zł.
Jaka cena?
Tu ich ma od cholery.
Po 10 zł.
Możesz tak powiedzieć, że ma ich od cholery.
Po 10 zł.
A po co? Może świnka.
Tak, tak, one fikają, no.
O jest ten.
Takle tureckie. Boki, boki.
No nagrywa, ale już ja wiedziałem po dychu już go przedtem, by ten chłopak wiem,
A taka widymka, jaka cena?
żeby powiedział, Widymów jakaś.
Halo? Ta widymka jaka cena?
Widymów jaka cena.
300 zł para.
A jak let?
Tu Budapesztów mamy.
Wszystkie te droższe sprzedałem, takie wiesz, po 40.
A w sobotę jaśniaki.
No chyba w Grajewie nie ma rynku, co? Nie ma?
Nie ma jeszcze.
A, jest.
Tu niemieckie wystawowe też mamy. Białe. Jaka cena? Te białe? 4,5 stówki.
Darek Deresie. Jaka cena ten deresz?
Co ja zrobię?
3,5 stówki para. 3,5 stówki para, deresik.
Ale ktoś parę będzie chciał i co? Teraz wiosna.
Jasne.
No i potem ja samicy nie sprzedam.
Od 150. Cześć Andrzej.
No wiesz, tak to jest. Samczyk. Nie, młody zostawiłem jako samica, kurde.
Szaryki, typlery.
Ja miałem.
Mewki.
Z takimi ogonami czerwonymi.
Jeszcze lepszy. Nie wiem.
Cześć. Jaka cena te newaki u ciebie? 300 para, tak?
Tak.
300 zł newki mamy, siwe.
Moje co? Moje też miały takie kolory.
Typlery Czerwone.
Moje mniejsze. Moje białe dzioby.
A jaka cena tych typlerów? 7 dych typlery. To para parzysta, co? Fajny kolor mają te typlery. Czerwony, taki krwisty, krwisty, czerwony.
Oni bujane? Benek, moje kolor takie nie mieli? Nie mieli?
A te mniejsze
Króliczki po 50 mamy. Takie. A te białe garbinosy?
Garbonosy po 150.
Jaka cena? Po 150, tak?
No.
Nic, tak szybciej będę szedł, bo musimy już jechać. To także. <coughs> Tu już strasery mamy. Taki miks saksoński.
No miałeś przyjechać.
Budapeszty.
Poczekaj chwilę.
Tu kolega pozdrawia tatę swojego.
Pozdrowienia dla taty. Dziękuję.
Na YouTube będzie dzisiaj. Witam kolego. Jaka cena tych?
Witam, witam. Po stówie sztuka.
Po stówce mamy takie orzełki. A ten brodawczak?
To parka, tak samo, po stówce.
Też po stówce.
Dwie stówy para.
Czerwone też?
Czerwone też.
Też po stówce. Fajnie, dzięki.
Zobaczymy, jak nie trzeba, to weźmie.
Tu turkut jest, gile, gile. Rzeszowski.
O, nie dogadaliśmy się.
Mamy takie newki. Siwe. 50 zł sztuka. Widzimy. Newka orientalna.
Wszystko po dwa razy, a trzy razy przeszło.
Cześć. Cześć. Cześć, cześć. Ile takie wiedeńskie?
To nie moje.
250 para.
250. A ten też żałobny?
Myślę kupić.
Kupiłeś?
Kupić myślę.
Jaka cena?
400.
400?
No.
Za parę, tak?
Jeden. Jeden.
Za jednego? Cześć.
Mirka oryginalna, wiesz.
Ładna sztuczka.
To kurwa samca nie mam, wszystko w parach, wiesz, i z tym jest problem, nie? Tak, to... Aż puszczę, zobacz.
A wiedeńskie? Jaka cena?
250.
250 wiedeńskie.
Parka.
No fajna, jaśniutka ta żałobna.
Mała ty, mała, podgięta, brew fajna, wiesz.
No, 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 no.
Kurwa, teraz samca takiego znam.
Brew ciemna.
Mirka będę cisnął, że mi samca do niej zszedł i chuj.
No tak, trzeba męczyć chłopa.
No chcesz sprzedać samicę, to musisz samca, nie? No fajne.
Zgadza się.
Słuchaj, jak człowiek szukał, to nie było, a jak nie szukasz, to same gołębie się znajdują, kurde, no.
No fajna sztuczka, fajna.
No to co, następne trzy?